Tym razem w moje ręce trafił UMi Rome, czyli wydajny phablet zamknięty w stylowej obudowie. Urządzenie w złotej wersji kolorystycznej dostępne jest w naszym sklepie za jedyne 619 zł. W przypadku UMi Rome mamy do czynienia ze standardowym zestawem sprzedażowym. W pudełku oprócz smartfona znajdziemy więc ładowarkę sieciową, kabel USB oraz folię ochronną. Wróćmy jednak do urządzenia, które wygląda na znacznie droższe, niż jest w rzeczywistości. A to za sprawą bardzo dobrej jakości wykonania oraz wysokiej jakości materiałów użytych do produkcji obudowy. Na froncie znajduje się bowiem szkło 2,5D. Tylny panel wykonany został z wytrzymałego i lekkiego poliwęglanu, a korpus z metalu. To jednak nie koniec zalet tego modelu, gdyż UMi Rome posiada także wydajne podzespoły, w tym ośmiordzeniowy procesor MT6753 czy też 3 GB pamięci RAM. Smartfon został wyposażony w 5,5-calowy wyświetlacz AMOLED, 16 GB pamięci wewnętrznej, 8-megapikselowy aparat od Sony i kamerę frontową wspieraną przez diodę LED, co z pewnością ucieszy miłośników selfie. Oczywiście na pokładzie nie zabrakło modemu 4G LTE oraz podwójnego slotu kart SIM. Całość pracuje pod kontrolą niemal czystego Androida 5.1 Lollipop.